W tej części filmu o Presentation Tool zapoznamy się z interaktywnym podręcznikiem i wszystkimi funkcjami tego narzędzia. W lewym górnym rogu ekranu znajduje się spis treści danej lekcji, dzięki któremu możemy łatwo przełączać się pomiędzy poszczególnymi zadaniami. Aby przejść do innego zadania, możemy również skorzystać z paska nawigacji lub kliknąć w wybrane ćwiczenie na stronie książki. Zanim jednak przejdziemy do zadań, zatrzymajmy się na moment na pozostałych funkcjach dostępnych w tym widoku. Obok spisu treści widoczny jest pasek postępu oraz trzy przyciski. Kliknijmy w pierwszy z nich. To okno białej tablicy. Aby urozmaicić zajęcia, możemy na przykład wkleić na tablicę dowolną grafikę z komputera. W tym celu klikamy w pierwszy przycisk na dolnym pasku. Wybieramy grafikę, którą chcemy wstawić i klikamy Otwórz. Teraz jest już widoczna na tablicy. Klikając na czarne kropki w rogach grafiki i przytrzymując klawisz myszy, możemy zmienić rozmiar obrazka, a klikając na jego środek możemy przesunąć go w dowolne miejsce na tablicy. Aby zakończyć edycję obrazka, należy kliknąć na puste pole obok. Sprawdźmy, jak na tablicy dodać tekst. Gdy klikniemy w przycisk oznaczony literą T, na tablicy pojawi się okienko do wpisania treści. Po wpisaniu tekstu możemy łatwo zmienić jego kolor lub wielkość liter. Możemy je przesunąć, klikając na kwadrat w lewym górnym rogu lub powiększyć, łapiąc myszką za prawy dolny róg. Aby wkleić gotowy tekst na tablicę, klikamy na puste pole obok. Na białej tablicy możemy także rysować. Gdy wybierzemy kolor oraz grubość kreski, możemy rozpocząć, przyciskając lewy klawisz myszy i poruszając kursorem po ekranie. W każdej chwili możemy także pobrać widok tablicy i zapisać go jako plik graficzny na komputerze. Wyjście z tablicy nie spowoduje usunięcia naszej pracy. Aby wyczyścić tablicę, klikamy na ikonkę z zakręconą strzałką. Po kliknięciu w kolejny przycisk widoczny w menu przejdziemy do materiałów dodatkowych. W nowej karcie otworzy się odzwierciedlenie książki nauczyciela, a także inne materiały pomocne podczas zajęć z uczniami. W zależności od kursu mogą to być karty pracy, karty wyrazowe, prezentacje gramatyczne czy sety leksykalne.
Trzeci przycisk widoczny w menu pozwala na wygodne przejście z podręcznika do zeszytu ćwiczeń i odwrotnie. Zwróćmy uwagę, że gdy użyjemy go będąc w pierwszym rozdziale podręcznika, po kliknięciu przycisku przejdziemy do tego samego rozdziału w zeszycie ćwiczeń. On również otwiera się w osobnej karcie, dzięki czemu możemy w łatwy sposób przechodzić między wszystkimi dostępnymi materiałami. Spójrzmy teraz na ikonki widoczne na górze podręcznika. Służą one do powiększenia lewej strony, prawej strony lub do powrotu do widoku głównego. Ostatnią ważną funkcjonalnością jest wygodny przybornik. Możemy przestawiać go w dowolne miejsce na stronie. Po kliknięciu otworzą się wszystkie narzędzia ułatwiające pracę z interaktywnym zasobem. Pierwszy przycisk to kursor, który pozwala na wskazywanie poszczególnych elementów podręcznika. Kolejne narzędzie to lupka. Aby powiększyć wybrany element podręcznika, wystarczy wybrać wspomnianą lupkę i kliknąć w odpowiednie miejsce na stronie. Ponowne kliknięcie spowoduje powrót do poprzedniego widoku. Podobnie jak w przypadku tablicy, dostępne jest tu narzędzie do rysowania. Możemy wybrać kolor i grubość kreski lub użyć zakreślacza. W każdej chwili możliwe jest cofnięcie ostatnich działań lub powrót do widoku początkowego. W tym celu powinniśmy skorzystać odpowiednio z przycisków Cofnij oraz Reset. Ostatnie cztery ikonki pozwalają na przypięcie do strony notatek, zegara, minutnika, a także tablicy wyników. Aby dodać do niej nowe drużyny, korzystamy z przycisku Add Team. Możemy także zmienić domyślnie ustawione nazwy, klikając w nie dwukrotnie i wpisując własny tekst. Wynik na karcie danej drużyny zmieniamy, klikając plus lub minus. Zachęcamy do zapoznania się z pozostałymi filmami instruktażowymi prezentującymi pracę z portalem eDesk.